Siemaneczko, ziomeczki, to jest pierwszy odcinek z Natalką. Przywitaj się.
Cześć.
No i to będzie seria Minecraft z Natalią. I ja tam dam na początek może Natalii troszkę diaksów i jakieś kilofy i koksy.
<laughs>
Czekaj, gdzie to? A, tutaj mam. To chodź, ja już ci to daję. Czekaj, czekaj. O. Tak. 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 I tak.
Dobra. Okej, dzięki.
To dzisiaj się zajmiemy budowaniem. Znowu Minecraft budowanie, no sorry. Ale to będzie już seria bardziej tak z Natalią, jeżeli będzie miała czas.
No.
O, czekaj, już ci skraftuję może tego.
Ja już sobie skraftuję albo ten, albo dobra.
Łopatę. Nie, czekaj, ja już.
Okej.
Ja już tutaj przy craftingu byłem.
<clears throat> Dzięki.
Proszę. 4 ludzi z mojej reklamy ostatnio wbiło, a z właściciela 7.
Aha.
To jakieś takie pojedynki są. Ale laguje mnie, ale no.
No mnie trochę też właśnie takie dziury robię.
Nie, nie musi zaszywać, bo my tutaj będziemy robić tego. Zaszywać to, bo to jakiś będzie taki pokój.
Aha, od drewna. Okej.
Czekaj, ja polecę w GTA 5 bratowi. Czekaj, to ja zastopuję filmik. No dobra, to dzisiaj jeszcze się zajmiemy tym. To choć może to wszystko rozstawić.
Okej. Takie jakby podłoga, tak?
Tak.
A, z podłogami to ja mam dobrze, bo ja lubię. Coś mnie walło. Tak.
O, już nie laguje.
Aha, no fajnie. Dobrze.
Wow!
Matko, ale mnie zlagowało.
O, właściciel przyszedł i pomaga.
Aha.
A ziemniaczki!
Ziemniaczki czarne spalone.
Pingwina jakby coś. <laughs> A. No kto mnie bije?
No właśnie mnie też ktoś uderzył.
Odspać. Właścicielowie nas na waniszu mękają.
Właśnie, nieładnie.
No patrz! Nie, ja tutaj robiłem, patrz.
Gdzie on?
Robiłem tutaj ścianę i potem nie... Zobacz na filmiku.
Dobra, zobaczymy.
Oszuści.
Nieładnie.
Oszuści. Nieładnie. No, widzisz?
Napiszę
Patrz. Patrz. Ściana sama się zrobiła.
Właśnie, nieładnie tak.
Patrz. <laughs>
My tu nagrywamy, oni nam tu psują zabawę.
A, to ty dziurałem.
No dzięki. Ja tu
No dobra. To może się teraz zajmij. O Jezus, węgla dużo jest. To może to wszystko wykopmy.
Dobre ziemniaczki. Czarne spalone naprawdę. Węgla. Budowniczy.
Maciek, tutaj się mój kolega pytał, jak mogę stracić budowniczego, bo się tak martwi, dopiero co dostał, więc życzę mu, żeby nie stracił go szybko. Ja Steve'em, ty Steve'em. No nienawidzę ich. Ha, Kacpilanda było widać.
Nie. To mnie wywaliło. Jeszcze raz. Matko. Nie.
Wszyscy oszuści na nagraniu chcą być.
Ciebie też wywalili?
Nie, mnie nie wywaliło.
No to mnie wywaliło i nie mogę wejść.
Naprawdę?
No, chyba, no. Matko.
To czekajcie, malutka przerwa będzie, dopóki Natalia nie wejdzie znowu na serwer.
Nie mogę. Najpierw musimy gdzieś się tam pokażemy i dobra.
No dobra, wiesz, ja już nagrywam. To jest choć na PvP ten jeden.
Okej. Już nagrywasz?
Tak.
Okej.
No ziomeczki, już jestem po krótkiej przerwie. Wybaczcie, że takie cięcie zrobiłem, ale Natalii nie mogła wejść na serwer, nie wiem dlaczego, więc wyszliśmy.
Na trochę.
Wiesz, gdzie jest tutaj się bierze teku?
Eku? Ja dostałam. Może ty... Nie wiem. A tutaj musimy chyba wejść.
Gdzie?
Tylko dlaczego ty nie masz?
Nie wiem.
Masz spodenki. Dam ci. Ty masz spodnie. Czapkę.
No.
Nie mogę dać, dam ci.
<coughs>
Idź sobie. Masz już?
To chodźmy może już na te kreatywie.
O, dobra.
To krótkie cięcie, żebyście nie zobaczyli moich pasów.
Przewitujemy?
Ziomeczki, ziomeczki, jesteśmy na Skywarsach z Natalką i...
Znaczy...
Dobra, chodźmy, może wejdźmy w różnym czasie, żebyśmy byli razem. 3, 2, 1.
Tak, 4, 1.
Już, już, już.
Weszłam.
Jesteś na takiej... Nie, jestem koło ciebie, jestem koło ciebie.
Kamiennej. Cześć!
Jej.
O matko. <clears throat> Siema.
Fajnie będzie, jak będę miał Ender Perlę.
O, to się do mnie tepniesz. Albo do tam, a na spawnie jak będziesz miał znów Enderpearl, to się do mnie tepniesz.
No dobrze. To chodźmy. To wygra te Skywarsy. Mam tak, jak, wiesz co mam?
Jak sobie miecz, ja też.
No kurczę, musiała zgadnąć, musiałaś.
Też mam.
Jej.
<laughs> Jej.
To będziemy koksami.
No.
Ale wiesz co?
Mam tylko żelaz.
Musimy coś tak nakopać, wiecie, ziomeczki? Bo ja tutaj nic nie mam do... Gościu idzie chyba do mnie.
Jaki?
A nie, przecież ja mam miecz diaksowy.
Nie.
Miecz diaksowy. To my rządzimy.
No ja też mam. No, my rządzimy. Najlepsi naprawdę.
Ja tutaj chcę...
O.
Ach, nie zepchnę go już.
Spadłeś?
Nie, nie, bo ja chciałem gościa.
Aha, dobra. To ja też będę ścinała.
No. Widzisz mnie chyba na tej, wiesz, tej tabliczce.
Tak, widzę cię.
To chyba jeszcze nie dedłem, tak to bym miał minusa.
Wiem.
To chyba chciałaś mnie sprawdzić.
Tak.
Ziomeczki, wybaczcie za te szumy, ale mój tutaj brat tutaj.
Tak samo mam czasami.
Pa, modufas, ha!
Ty go zrzuciłeś?
Tak!
O, brawo, brawo.
Jej! To chociaż już mamy jednego z głowy, to się przedostaniemy na jego wyspę, bo jak widać, to on ma chyba jakoś dobrą tą wyspę.
Tak.
Ale pierwszy może dostańmy do siebie.
No, a później będziemy majstrować.
Rządzić.
Ja mam 25 drewna.
O, to może chodź już tak do mnie powoli.
Szkoda się... Okej, będziemy mijać jeszcze skrzynkę.
Ale weź... No spoczko, spoczko. Tylko żeby cię tam nie zepchnęli.
Tylko ja mówię, że mogę spaść. Mówię, że mogę spaść, bo...
Nie, nie spadniesz, nie spadniesz. Wierzę w ciebie.
Dziękuję. <laughs> Ale naprawdę. Ja tylko chcę tak. Ja nie wiem, jak to się przedostać.
Dobra, to ja już idę, to też się do ciebie... To ty przedostań się do mnie, a ja idę do tej wyspy.
Okej.
Tak żeby wiesz, by...
Bo ja się boję.
Nie, ale na shifcie idź, jak to robisz.
Aha, dobra. Ja się boję, żeby nie spaść. A jak spadnę, to wolę bym nie wiedzieć, co ja.
Ja też się boję. No.
Dobra, teraz. No to wchodzimy jeszcze raz.
3, 2, 1, 0.
1.
Wow. Jestem.
Jesteś koło mnie? Zobacz. Jesteś na takich małych wyspach?
Gdzie? Tak.
To są jedne skrzynki?
Jedna?
Jedna.
U mnie są dwie.
Tu nie jesteśmy na...
Mam enderperłę, mam enderperłę!
A ja dopiero co...
Jej.
Nie jesteś ze mną.
Ja jestem na takiej glinianej.
Czekaj, na glinianej. Ja jestem na takiej czerwonej, ale to jest też chyba gliniana. Ła, ktoś mnie bije! Ła! Nie bij mnie! Ała, spadła.
O Jezus Maria.
Okej, to ja na ciebie czekam.
Może mogę to wygrać, proszę cię, proszę cię.
Spoko, spoko. Już mama mi każe iść spać.
A.
Jutro mam na 11 walę. Wszystko. Nie, nie spadaj.
Dobra, też dedłem.
Tak.
3, 2, 1.
2, 1. Ła. Dobra.
Na jakiej jesteś?
No ja jestem na takiej górzastej, co byliśmy, pamiętasz?
Jesteśmy koło siebie.
A cześć. Ty walisz, czy...
Nie, ja walę, już walę. Tak.
Aha, ja też. Zawsze tak mam.
To już ostatnia rundka i kończę nagrywanie.
Spoko.
Bo jeszcze muszę intro wsadzić i dużo rzeczy jeszcze mam. No i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.
Jest! Jest!
Masz enderperłę?
Enderperła. Tak.
To wiesz co, może się nie typaj do mnie, tylko idź tam, gdzie są skrzynki.
Okej.
To nie.
Ale później
To dobrze, to...
Nie idź do...
Pójdę do...
Jak chcesz, nie?
Gdzie mam iść, bo nie wiem. Mogę iść do ciebie.
Tam, gdzie są najwięcej skrzynek. Gdzie są te najwięcej skrzynek na środku. Tutaj.
Dobra, idę na spawn. Jestem.
Bierz skrzyneczki, ja cię osłaniam, ja cię osłaniam, ja cię osłaniam.
Wow, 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 wow. Okej, osłaniaj mnie.
I jak coś tam znajdziesz, to się przedostań do mnie i rób takie mury, żebyś, wiesz, nie spadła, żeby cię nikt nie zepchnął.
A może będę miał... Ender Perła, już do ciebie przyjdę, mam dla ciebie dużo eku.
To chodź, to chodź, chodź.
Tylko wezmę rzeczy, bo...
Szybko, bo ktoś idzie do ciebie, szybko, szybko, szybko.
O fuck. Tylko wezmę jeszcze jedną Ender Perłę i idę.
Masz dwie perły?
Gdzie ty? Tak, gdzie jesteś? Tu jesteś, bij łapką, a tam jesteś.
Chodź.
Idę. Mam cię. Cześć.
Hejo.
Cześć. Do wody. Pa.
Teraz musimy go zepchnąć.
Co? No tak, ty mnie masz.
To daj mi ender perłę, ja pójdę go zabić, ale może daj mi te twoje EQ.
Okej. Poczekaj, dam ci do skrzynki, bo mam też dużo
Ja sobie tutaj wezmę tak, żeby wiesz.
Tak, to ci dam, to masz. To dla mnie. Masz jedno jabłko.
Uuu.
Masz jedno.
Dużo ciekawych rzeczy.
I masz to.
Patrz, ja już mam całe EQ.
To masz.
Dobra, to już mi nic nie dawaj, tylko miecz by mi się lepszy przydał, bo ja idę na tamtego kolesia.
Aha, to masz. No. To ja będę miała kamień.
Jej. Ja tutaj zaraz do ciebie przyjdę, bo ja chcę tylko zabić tamtego kolesia.
A jak do mnie przyjdziesz?
Życzysz mi powodzenia?
Tak, krzyczę. Tylko jak ty do mnie przyjdziesz, jak nie masz enderperły?
Padłem! <laughs>
O matko. Dobra.
Nie, nie wychodź. Dasz radę, wierzę w ciebie.
Okej. Tylko ja ci oddałam dużo rzeczy. <laughs> Oła, oła, oła. Coś mnie bije. Ja nie wiem, gdzie jest.
Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
Dziękuję. To ja zrobię pokaz po Natalii, po swoje.
Tak, krótkie cięcie robię, jak Natalka wygra. No to siemaneczko, ziomeczki. Natalka wygrała, więc pogratulujcie jej w komentarzach i mówcie hip hip, hurra!
Tak.
No to już jest koniec odcinka, Natalia.
Tak.
Ty możesz się dzisiaj już pożegnywać. Ja już tam będę cicho, ty gadaj.
Dobrze, no to bardzo się cieszę, że wygrałam, ale może jeszcze kiedyś nagramy coś. Będziemy mieli czas i chciałabym, żebyście dawali łapkę w górę
Jej.
i różnych komentarzach, co byście chcieli, żebyśmy filmowali i dalej.
No i zadania.
No i jakieś zadania. Może jakieś serwery albo jakieś gry.
No to może już się pożegnaj.
No to pa!
Pa, na razie.